Gliwice, miasto samych cudów i samych sukcesów. Miasto bajkowych, zadbanych elewacji, bez biedy i bezdomności. Miasto górnictwa i hutnictwa, wspieranego intensywnie przez pana Buzka i pana Steinhoffa. Politechniki i Nowych Gliwic, miasto doskonale zarządzane przez prezydenta Frankiewicza i jego ekipę. Miasto ludzi żyjących szczęśliwie i dostatnio. Miasto władzy służebnej, pracującej bez wytchnienia za marne uposażenia na rzecz mieszkańców. Miasto kolorowych wydawnictw potwierdzających wizję i osiągnięcia władzy. To mit. Mit prymitywny głoszony przez klakierów i ludzi ściśle związanych z władzą. W tekście postaram się ukazać jej drugą twarz, pełną hipokryzji i cwaniactwa oraz ofensywnej i paranoidalnej wręcz chęci zwiększania sobie dochodów przy okazji. Uwidocznię popełniany przez nią grzech nieskromności, pychy, buty i arogancji. Sensem ich myślenia, na nasze zresztą szczęście, jest kretyńska pewność ich samych, że nikt niczego nie widzi. Ja to zwę ślepotą wypasionych, a ich samych wypasionymi. Wypasieni w swoistej głupocie sądzą, iż w Gliwicach i w Polsce się nie myśli, nie analizuje, nie docieka, nie szuka powiązań. Myślą, że działając w zgodzie z prawem, ich posady automatycznie mają fundamenty platform wydobywczych, choć w morzu biedy i beznadziei wielu mieszkańców Gliwic, powiatu i Polski. Media miejskie nie poruszają żadnych tematów niezgodnych z linią wielkiego przywódcy, jak i nie podejmują żadnej krytyki i żadnych analiz. Uczynią to dopiero, gdy palić się zacznie grunt pod nogami mocodawców, a palić się zacznie już niedługo, nie tylko w Gliwicach. Włodarze miast i państwa polskiego, osiągający tak ogromne dochody, nie dostrzegają faktu, iż bunt bezrobotnych i biednych jest tylko doprawdy kwestią czasu. Bo niby dlaczego bezrobotny ma żyć przez rok za pięćset siedemdziesiąt trzy złote, a potem iść na śmietnik zgodnie z ustawą, gdy zarządzający nimi ludzie pasą się na majątku komunalnym i państwowym i ani myślą o potrzebach biednych. W roku dwa tysiące dziewiątym wiceprezydent Renata Caban, fachowiec z dziedziny komunikacji miejskiej, osiąga jako członek Rady Nadzorczej kontrolowanego przez miasto P K M dodatkowy pozamagistracki dochód dwudziestu czterech tysięcy złotych. Inny fachowiec z dziedziny remontów ulic i mostów, pan Jarzębowski Marek, będący członkiem Rady Nadzorczej Miejskiej Spółki PRUiM, osiąga w roku dwa tysiące dziesiątym dodatkowy dochód trzydziestu jeden tysięcy osiemset dwudziestu ośmiu złotych.
Te działania są w zgodzie z polskim prawem i żadnej nieprawości nie można wymienionym zarzucić, zatem gdy się na to godzisz, zamilcz. Prezydent Zygmunt Frankiewicz wnosi sprawę karną przeciwko każdemu, kto wystąpi, jak mawia, przeciwko jego dobremu imieniu. Chciałbym prosić, by tego już pan więcej nie czynił. Dlaczego? Odpowiadam, bo nadano panu, panie Zygmuncie, już raz na zawsze w dniu dziewiętnastego szóstego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku dobre imię Zygmunt, wywodzące się od germańskiego zwycięstwa i opieki. Ma pan także w kręgu współpracowników ludzi o równie dobrych apostolskich imionach. Prezydent Gliwic otoczony fachowcami ze ścisłego kręgu w magistracie i spółkach miejskich, a niegdyś także w bezpiecznym samorządzie, chwali się w mediach dokonaniami, jakich nie można nie osiągać, gdy otrzymuje się tak ogromne dochody i je systematycznie powiększa. Ustawa o samorządach w ogóle nie przewidziała, iż miasta staną się państwami w państwie, a dla włodarzy jednym z celów stanie się niestety patologiczne, choć zgodne z prawem zwiększanie sobie dochodów. Na koniec mała uwaga. Redaktorka z Nowin Gliwickich poruszyła krytycznie temat funkcjonowania Straży Miejskiej. Lecz gdyby temat ten nie dotyczył magistratu, to zapewne dobroimienny prezydent miasta Gliwice wiódłby wiodącą rolę w krytyce i medialnym pastwieniu się nad przeciwnikiem. Dalszy ciąg nastąpi w materiale pod tytułem Życie w korycie, ukazującym owe prawne patologie, na których wysłuchanie serdecznie zapraszam. Na podstawie artykułu w tygodniku Fakty i Mity numer dwadzieścia jeden z tego miesiąca autorstwa redaktor Anny Tarczyńskiej. Życie w korycie. Oświadczenia majątkowe samorządowców są kopalnią wiedzy o ich mentalności i filozofii rządzenia. Wzięliśmy pod lupę dwadzieścia losowo wybranych dużych miast. Okazało się, że w bardzo wielu ośrodkach tak zwana służba publiczna polega na tym, żeby zapewnić dobrobyt władcy niezależnie od barw partyjnych i jego dworzanów. Chcemy pokazać te zjawiska starannie. Może ustawodawca pomyśli, co z tym fantem zrobić. Więc poświęcimy im kilka odcinków. Na pierwszy ogień bierzemy Gliwice, miasto na prawach powiatu, liczące około stu dziewięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. Prezydent Zygmunt Frankiewicz rządzi nimi nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Należał kiedyś do Unii Wolności, później był jednym z założycieli P O na Śląsku, a w ostatnich wyborach kandydował z własnego komitetu. Kieruje Stowarzyszeniem Śląski Związek Gmin i Powiatów, którego misją jest służba na rzecz społeczności lokalnych i samorządów terytorialnych województwa.
W minionym roku z tytułu zatrudnienia na posadzie szefa wszystkich szefów Frankiewicz dostał sto sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych brutto, co przekłada się na średnią pensję w kwocie prawie czternastu tysięcy złotych. Jest ponadto członkiem zarządu spółki Komunikacyjny Związek Komunalny Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, skąd otrzymał marne trzydzieści jeden tysięcy osiemdziesiąt złotych. Dieta wynosi tu dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie. Rady Nadzorczej spółki Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna Gliwice mają w niej około dziesięć procent udziałów, w której pobrał również marne trzydzieści siedem tysięcy trzysta dziewięć złotych. Doliczając wyjątkowo banalne w tej sytuacji tysiąc czterysta trzydzieści złotych od Politechniki Śląskiej za przeprowadzenie jakiegoś zapewne wykładu, wychodzi w sumie dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych, czyli musiał się wyżywić za prawie dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie. Ludzki pan Frankiewicz daje też zarobić swojemu personelowi. I tak jego pierwszy zastępca Piotr Wieczorek kosztował gliwickich podatników sto osiemdziesiąt dwa tysiące sześćset dwadzieścia złotych, czyli około piętnastu i dwóch dziesiątych tysiąca złotych miesięcznie. Mało? Pewnie tak, skoro wiceprezydent zainstalował się także w radach nadzorczych dwóch spółek: Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji oraz Klub Sportowy Piast z większościowym udziałem miasta. Dostał stamtąd w sumie trzydzieści osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych, czyli średnio miesięcznie uzyskiwał dodatkowo trzy i dwie dziesiąte tysiąca złotych miesięcznie, a razem jego dochody wyniosły dwieście dwadzieścia jeden tysięcy sto siedemdziesiąt złotych. Z jakichś tajemniczych powodów aktualne oświadczenie majątkowe wiceprezydent Renaty Caban nie zostało opublikowane, więc posłużmy się danymi za rok dwa tysiące dziewiąty, kiedy to zarobiła dwieście jedenaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Z tego sto osiemdziesiąt sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt jeden złotych wypłacił jej Urząd Miejski, a dwadzieścia cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych Komunalne Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej za uprzejme członkostwo w Radzie Nadzorczej. Bieżąca sytuacja materialna pani Renaty jest nieco lepsza, bo jej płacę zwaloryzowano, a stanowisk szczęśliwie nie ubyło. W przypadku wiceprezydenta Adama Neumanna też musimy skorzystać z danych za dwa tysiące dziewiąty rok. Względnie obfity przyniósł mu bowiem dwieście osiem tysięcy sześćset trzydzieści sześć złotych, z czego miasto wypłaciło mu sto siedemdziesiąt cztery tysiące trzysta trzynaście złotych za etat w urzędzie, a trzydzieści cztery tysiące trzysta dwadzieścia trzy złote osiągnął z przewodnictwa Rady Nadzorczej Spółki Komunalnej Śląskie Centrum Logistyki, że już nie policzymy trzydziestu siedmiu i pół tysiąca złotych dywidendy z posiadanych przezeń akcji pewnej spółki zarządzającej w Gliwicach nieruchomościami. Sekretarz miasta Adam Karasiński, przekłamane tu jest imię, w ubiegłym roku z etatu miał sto osiemdziesiąt jeden tysięcy sto siedemdziesiąt osiem złotych, zaś jako członek Rady Nadzorczej Spółki Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Gliwice, jak najbardziej komunalnej ma się rozumieć, trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Razem dwieście dwadzieścia jeden tysięcy sto sześćdziesiąt osiem złotych, co przekłada się na prawie osiemnaście i pół tysiąca złotych miesięcznie, czyli ma prawie tyle, co osiąga bezrobotny. Rzecznikowi prasowemu Adamowi Jarzębowskiemu, tu ponownie przekłamano imię, ale pan Marek, o którego chodzi, może się odwołać, dramatycznie niską płacę, niewiele ponad dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, w ciągu roku sto dwadzieścia trzy tysiące dwieście dwa złote, Frankiewicz rekompensuje członkostwem w Radzie Nadzorczej Przedsiębiorstwa Remontów Ulic i Mostów, spółka ze stuprocentowym udziałem miasta, skąd Jarzębowski Marek dostaje ekstra trzydzieści jeden tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych dodatkowo. Spośród ścisłego kierownictwa tylko dwie osoby nie żerują na majątku publicznym i utrzymują się wyjąt-, wyłącznie z pensji. To dyrektor Urzędu Miejskiego Katarzyna Topolska-Ciuruś zainkasowała sto pięćdziesiąt jeden tysięcy sto pięćdziesiąt siedem złotych plus dwa tysiące za umowę o dzieło zawartą z dowodzonym przez Frankiewicza stowarzyszeniem i skarbnik Ryszard Reszkie, gołe, ale robiące wrażenie sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta trzydzieści dwa złote, czyli prawie szesnaście i pół tysiąca złotych mniej niż sekretarz miasta. Nie jest tajemnicą, że skuteczność sprawowania władzy wymaga obsadzania najważniejszych firm komunalnych ludźmi zaufanymi i potrafiącymi okazywać wdzięczność. Gliwice mają udziały w dziewiętnastu spółkach, spośród których trzynaście pozostaje w samodzielnym, bo ponad pięćdziesięcioprocentowym udziałem miasta we władaniu ratusza. Ile zarabiają ich szefowie? Popatrzmy na tabelę. Wynika z niej, że średnia pensja prezesów nie schodzi poniżej marnych dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie. A rekordzista Henryk Błażusiak z Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji inkasuje prawie dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych rocznie, w tym ma dodatkową fuchę w Radzie Nadzorczej Śląskiej Sieci Metropolitalnej, gdzie miasto ma banalne sto procent udziałów. I czyż może w tej sytuacji dziwić fakt, że cena za metr sześcienny dostarczenia wody do gospodarstwa domowego i odprowadzania ścieków wynosi w Gliwicach dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy, podczas gdy w porównywalnym wielkością Białymstoku nie przekracza siedmiu złotych? Ba, nawet szpital miejski jest tak bogaty, że stać go na wypłacanie prezes Ewie Więckowskiej ponad dwunastu tysięcy złotych miesięcznie, a wiceprezes Annie Drzyzdze dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Prezesi spółek komunalnych zarabiają krocie, choć niektóre firmy prawdopodobnie ledwo wiążą koniec z końcem, skoro trzeba im umarzać należności podatkowe. Przykładowo, Agencja Rozwoju Lokalnego, w której miasto ma prawie sto procent udziałów, daruje jej pięćset czterdzieści osiem tysięcy złotych podatku od nieruchomości. Nie była w stanie jej zapłacić, ale jej prezes Bogdan Traczyk zarabiał w dwa tysiące dziesiątym roku średnio około szesnaście i pół tysiąca złotych miesięcznie. Park naukowo-technologiczny, gdzie miasto posiada ponad pięćdziesiąt procent udziałów, zwolniono z zapłaty sto piętnaście tysięcy złotych, a prezesowi Janowi Kosmolowi wpływało co miesiąc na konto trzynaście i dwa tysiące złotych uposażenia. A jak tam w Gliwicach z bezrobociem? W ostatnich miesiącach wzrasta. W tej chwili przekroczyło już siedem procent w mieście, a w całym powiecie dziesięć procent. Jest to prawie jedenaście tysięcy bezrobotnych. Nieco więcej niż dokładnie rok temu ujawnił na antenie lokalnej telewizji pan Marek Kuźniewicz, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Gliwicach. W tym fatalnym okresie zarabiał średnio dziewięć i pół tysiąca złotych, a jego zastępczyni Grażyna Żur około dziewięć i sześć dziesiątych tysiąca złotych. Przy okazji wyjaśnijmy, że tak zwany podstawowy zasiłek dla bezrobotnych wynosi obecnie siedemset czterdzieści dwa złote dziesięć groszy miesięcznie przez pierwsze trzy miesiące i pięćset osiemdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt groszy w kolejnych następnych. I jeszcze drobiazg. Zaplanowany na dwa tysiące jedenasty rok deficyt budżetowy Gliwic przekroczy dwieście dwanaście milionów złotych. Wkrótce pokażemy kolejne miasto, nie uprzedzamy które, żeby elity nie musiały wydawać ciężko zarobionych pieniędzy na wykupienie nakładu. Czytał usafajs Marian Andrzejczak. Od siebie dopowiem parę zdań. Co może zrobić w takiej sytuacji wybrana przez nas Rada Miejska? Przyglądać się temu? Czy Kościół jest świadom takiego stanu rzeczy? Czy narodowi grozi targowica wypasionych? W Polsce głowy są słabe, a ogony w miastach rosną w siłę i żyją ostatnio bardzo dostatnio. A ponoć ryba psuje się od głowy. Ileż determinacji władzy, by posiadała więcej, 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 prawda? Do którego punktu, pytam się, aż pęknie, by nie rzec brzydko, zdechnie z przeżarcia? Ja skromnie tylko kończąc zapytam, po co? I odpowiadam, niech zdechnie z przeżarcia. Dziękuję. Marian Andrzejczak.